Dead. Krakiet. Dead. Krakiet, dwieście, dead. Miss. O kurna, on ma tą nową pompę. czterdzieści. dwieście. Dead. O, to jest już chłop. No, super. Dead. Po co ci to było? Dobra, ja stąd wywalam. No, on ma jakieś rakiety śmieszne. Nie no, brat się bawi w Ironmana jakiegoś. A tymi rękawicami da się coś trafić?
Nie no, nie da się tym nic trafić. Dead. Co tu miałeś? Mysterio. O, mityczny shotgun. Dobra, taka dostawa może być. Jakiś War Machine Arsenal, to jest te rakiety są. Ty, przywrócili przecinak? Nie żartuj. Przecinak przywrócili, let's go. Teraz chcę freeza z tego. Jest ta skrzynka, jest ta skrzynka. O Jezu! No nie wierzę, głupi pociąg, kurna! A to bym chyba wyszedł z tej gry, no. Kurde, ale jak można być taką cipą, że się kampisz koło tej skrzynki śmiesznej w pociągu, a tam się budować nie da i jesteś takim deklem, że zabijesz człowieka, który nie da rady cię bić z jakiejś rękawiczki śmiesznej. Nie wiem, tu chłopik we mnie wchodzi. Szczerze nie chcę wiedzieć. Dobra, elo. S medal, S. Oho. S M Gami. Dead, let's go. No kurna, chłop tu się kampi. Traf go jeszcze, chociaż tyle. On ma jakiś laser śmieszny. Dobra, da, dostał, dostał, dostał w końcu. Co to jest? War Machine Auto Turret. Mm, szczerze, czy ja chcę to? Mhm. Może nie na tej rundzie. Póki jeszcze mam mityka, to nim chcę pograć. Bo coś nim trafiłem. Panato. Kolega zniknął. Jest kolega tam. Dostał dużo. Dobra. Nie, o tym się da nie, dalej nie da grać.
No, lecz się. No i bomboklata mi zrobił super. Po prostu super super rękawiczki. Nie wiem, coś będzie? Ty, to jest fart. Jakieś karate, dobra. Po co? Dead. Był jakiś dobry. Mm, dobra, jakiś lut jest. Pistoletu starego nie biorę. Dobra, super, fajnie się grało. Aha. Super. No super, po prostu. Mhm. Mhm, we mnie wiedziesz, no oczywiście, super. Chociaż tyle. Essa? O, dobra, to jest niewidzialność. Jo. No to jest ta niewi- niewidzialność, którą widać, no super. Let's go! Turet mi go rozwalił, tak? Kurna, ten turet nie jest taki zły. Najlepszy też nie jest, ale coś robi chociaż. I właśnie parasolka zawina powinna wpaść teraz. Mhm. Ale gówno.
On mi dał za więcej, on mi dał za więcej. No i super, ta gra jest taka, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt lecisz z chłop. Ile? No mało. S? S do lobby? Jest git, lut jest git. To jest teraz gra o diamenta, możliwe. Od diamenta lecę duo, bo nie, serce mi nie wyrobi chyba. O. O, zero bugów. A, no to fajnie, diament wszedł ogólnie szybko w tej grze, tak? Tarczą gra.
O kurde, się zesrał.
Trafił cię?
Nie.
Kraka ma, kraka ma. Dawaj. Tu. Leczy się fizem. Dostał. Dead.
No.
Hamera masz.
To.
Bierz, bierz, bierz. Ham.
Nie mam, ja mam fioletowego.
A ja wolę tym, ja wolę tą nową pompę, ja nie lubię hammerem grać, tak szczerze.
Nie no, jest, jest, Ciuchcia wróciła?
No wróciła. E, lepiej tam nie iść. Dawaj drugiego.
Dobra, ja...
trzydzieści.
Ja wrócę, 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 wrócę.
Za bardzo nie mam jak.
Bo ty masz plecy, to uważaj.
Dobra, wchodzę. Na górze jest.
siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery, chodź na strefę. Dobra, dobra.
Kolapsa. Dostałem tysiąc, dostałem tysiąc.
O kurde, też też zostałem. Chodź tu.
Otwórz mnie. Masz jakieś bigi? Nie wiem, cokolwiek. Na kawa? Ja me- meda mam jeszcze jednego.
Użyję całego Giza i ogólnie to.
No dobra, to wal, wal, wal.
A to rękawice jak się używa?
Eee, te rękawice? Eee, jednym guzikiem strzelasz po prostu, a drugim walisz te rakiety, które są.
Potki duże, mam duże potki.
Gdzie masz te potki?
Dwa tu.
To Fiza wezmę. Eee, bok. Uważaj.
Dobra, zero. Chodź, chodź.
Dobra, weź, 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 weź mnie przyjmij.
Dobra.
Leczę się, leczę się.
Masz te minisy, czy nie masz?
Eee, mam potki duże. Uważaj. Masz?
No.
Ja się z nim pobawię. E, dobra, dostałem też. E, do, namierzył mnie coś. Plecy mamy chyba. Walę Fiza. Ty, ty walczy, ja walę Fiza.
Krak? Dostał minus sto.
Za dużo ich tu jest. Plecy będziemy mieli chyba. Boksuję tył.
Krak?
Dawaj, dawaj.
Dobra, wróć, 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 wróć. Chodź tu.
Nie mam już nic do leczenia teraz.
Mam dwa bigi, masz jednego.
Pić?
Było nic?
Chyba było coś. E, minisy?
Minisy są, trzy minisy.
Dobra, chodź. Niech się biją, niech się biją.
No dobra. I te rakiety właśnie będziesz walił.
O kurwa.
Dlatego mówię, że jetpack ci jest potrzebny. Dostał. Dawaj, dawaj, wal, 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 wal w mojego.
Dostał piętnaście. Tam jest na górze jeszcze, jeszcze. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Walę, bo do ciebie też coś wali.
Chodź na hajta.
No dobra, dobra. Pa.
Bo chwilę składem mieli. Krak dostał.
Gonimy?
To jest kolejny, dawaj tego. Dawaj, czekaj.
Idę na blisko. Namierzyło mnie coś. Tu są chłopy, tu się kampią w tym moim domku chłopy gdzieś. Plecy masz! Dostał trzydzieści.
Tak. Dead, dead.
Nice. Cracked.
Idę.
Dead.
Dead, dead, brawo.
S. Nie mam nic na kewa.
Mam minisy i diga.
Chcesz coś dać?
To miałem. Ta, ta, ta. Piszę lód. Chyba.
Weź sobie to działko, jak grasz tymi rękawiczkami. Polecam ci, naprawdę.
Dobra, masz.
Jetpacka ci znajdziemy.
Dead.
Ej, masz prezent dla ciebie, ale dasz mi tą mityczną pompę, okej? Dobra, gówno to jest.
trzydzieści.
Biorę ja ten pistolet.
Chodźcie w niego.
Ta? To super. Ale gówno, nie? Kula jest fajna. Walnij kulę.
Co medalion?
Chcesz, to możesz mi dać.
Pierdalaj.
No to chodź, mamy chłopów.
Ja i tak go
Zaraz to was... Weź to wpuść mnie. Zaraz będziesz miał fajną jazdę, patrz teraz.
Jeden krak ma. Jeden.
Kolapsujecie, kolapsujecie. Nie zdechnij.
O, no dostała z samej góry.
Dychę tylko dostał. Zejdź na dół. czterdzieści dziewięć. Zamknij to. Aha! Jeden gościu nas pozamiatał, ja pierdzielę. Fajne rękawiczki, nie? No mówiłem, ale chociaż ranka.
Nie wiem, czy będzie... O, idę. Ja idę sobie zrobić
Ja też, chłopie, widzę typów. Na dole. dziewięć. Ty masz dziesięć H P. Cofnij, cofnij. To trzymaj, przy, przytrzymasz jeszcze chwilę? Bo ja się zgubiłem. A dobra, widzę go. Krakiet. Dead. To mam fiza. Możesz przyjść. Dostałem. sto siedemdziesiąt. Dostałem od innego. Dobra, ten jeden ma sto siedemdziesiąt. Nie, ten ma fulla. Tu masz fiza pod tym. Drugi się uleczył. sto pięćdziesiąt mają około. To musisz klacza zrobić. Trochę są obici, ale tam mają fiza, to pewnie mają już fulla. Bierz kartę i uciekaj. Dobra, dawaj, razem te boty. Prędzej w nich zdechniesz. Tu się rebootują. Daj, daj im, daj im. Mam wjazd. Zginąłem. Zabiłem go. Tak. dwa H P mają, dawaj.
Tak, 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 dostał.
No jeden i drugi ma kraka, chłopie, wbijamy. Ja mogę się drzeć, bo zaraz współlokatora obudzę.
A ty gdzie ty jesteś, kurwa?
Na mnie.
Dwóch?
I drugi jest na, na górze.
To uderzyłem tego drugiego.
No tylko, że ta jedna mnie zabije.
Full box?
Dead? Rozwal go.
Dead?
Brawo, Jezus Maria. Fiut mi stanął.
Ale full boxa mu zajebałem. Dla lamusa. Ale to lamus kurwa jebany.
No, powiem ci, troszeczkę się stresowałem, nie ukrywam. Masz, gatekeeper twój tu jest.
Myślałem, że Ja mam, ja mam niebieskiego.
Zostaw mi pistolet.
No tym pistoletem nie gram nawet. Dla
No, ja już gram wszystkim, co mi dadzą, byleby było. Ty, ale trochę więcej osób żyje, zobacz. Więcej fragów będzie. O Jezu, czemu nie mówisz mi o nim?
No kurwa, nie słyszałem.
Makraka mój. Ten.